Siema, tutaj ABS, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś mamy unboxing takiej oto paczuchy. Jest dość spoko rozmiarów, jest w niej na pewno upchane, bo jest ciężka. Jak widzicie, wyciąłem list przewozowy, żeby danych żadnych nie było. Na samym początku zaproszę Was do sklepu Fajerwerki Shop, tam z kodem pyrogang macie 15% zniżki. Zapraszam także do innych linków, które są w opisie. No i co, nie będę Wam jakoś wybitnie przedłużał, bo wiem, że moje unboxingi i tak kawał czasu zajmują. Także otwieramy, no i zobaczymy, co tam jest w środku. Oczywiście wszystko doczeka się testów już niedługo, dlatego że no jednak przy materiale codziennie towaru trochę schodzi i trochę testów jest do nagrania. Dobra, pozbyliśmy się w miarę folii. Dobrze. Teraz jeszcze zrobić coś z kartonem, choć podejrzewam, że naklejka nie była naklejona z góry, ale no cóż, pozbędziemy się go w mniej pokojowy sposób. Czy on zejdzie? Mam nadzieję. Dobra, pierwsze produkty już się nam odsłaniają. No i co, paczka zabezpieczona, widzę jakieś pianki. I zaczynamy. Pierwszą rzeczą, jaką tu mamy, są to petardy Volt 3-1 od Triplexa, a nawet dokładnie emitery, bo są to na draseczkę petardy. Proszę bardzo, NEC 75 gram na 100 sztuk. Są to petardy takie małe, na draskę, kilkustrzałowe. Choć w sumie jedynka to chyba nie jest, jest jednostrzałowa. Tu mamy Volty 3-2, także od Triplexa i one są już chyba dwustrzałowe. Gramatura dokładnie ta sama, kategoria też P1C, wszystko to samo, tylko zamiast jednego strzału mamy strzały dwa, przynajmniej tak myślę. I raczej się nie mylę, jeśli się mylę, no to poprawcie mnie w komentarzu. Lecimy dalej. <clears throat> Mamy tutaj dymy od Klaska. Proszę bardzo. Myślę, że dużo osób je kojarzy. Ja miałem je kiedyś w innym zestawie kolorów, więc przykupiłem sobie taki. Teraz jest czarna, czerwona, biała i fioletowa. Albo różowa, nie jestem pewien.
Taki zestawik dymów od Klaska. Przetestujemy sobie na pewno z wielką chęcią. Dymów na kanale oprócz kulek dymnych nie testowałem jeszcze, więc będzie to coś nowego. O, tu mamy gramaturę 30 gram na jedną taką świecę. No zobaczymy, może będzie fajnie dymić. Kolory, zestaw kolorów mi się podoba osobiście, byle by one były jakoś żywsze bardziej. Dalej mamy petardy RC3. Myślę, że taki klasyczek od Pyromaxa, 50 sztuk. O dziwo jeszcze ich nie testowałem. CE oczywiście, rok produkcji to jest 2019. Taka malutka paczka 50 sztuk petard, pewnie średniej mocy, ale myślę, że i tak warto przetestować. Dalej co tu mamy? Wyjmij się. Petardy Black Demon od Superpower w środku. Wyglądają w taki oto sposób. Dość potężne, choć no widziałem ich testy, nie są jakieś wybitnie mocne, ale przekonam się na własnej skórze. Nagram dla Was materiał bardzo chętnie. Opakowanie jest bardzo ciężkie, te petardy muszą mieć masę gipsu. NEC 5 gram na 10 sztuk, czyli jedna petarda taka duża ma pół grama mieszaniny. Odkładamy na bok. Piankę zdejmujemy i mamy petardy Hammer. One również są od USP. O, to chyba mamy jakieś starsze. Nie, z 2019, to nie jest jakieś staroć. 33 gramy. Po prostu po logo SP myślałem, że są to starsze. No i są już malutkie. Właśnie widzę, że opakowanie jest dużo mniejsze. Ja strzelałem z nich bardzo, bardzo dawno temu. No, bardzo dawno temu, czyli z 3 lata temu. One miały inną etykietę, opakowanie było większe, same petardy też były większe i one wtedy bardzo mocnymi petardami były. Zobaczymy, jak będzie teraz w nieco świeższej odsłonie. Proszę bardzo, hamery. Dalej lecimy, mamy kolejne emitery dźwięku. Są to Korsarze od Tropika. Ja na kanale testowałem. Tutaj gdzieś macie kartę. Możecie sobie odświeżyć tamten materiał. Ten materiał ma z 2-3 lata, więc uznałem, że i takie zakupię i nagram ten test na nowo. Może trochę lepiej, może nie. No zobaczymy. Takie oto korsarzyki. Tak czy tak, zapraszam do tamtego materiału. Można porównać, jak nagrywam teraz, a jak kiedyś. Może zaliczyłem regres, może progres. Nie wiem, jak to tam powie. Dalej mamy potężne petardy. Boom. Od Triplexa. 3 petardy wielkie z papieru toaletowego.
Może mnie zaskoczą, a przepraszam, 4 sztuki. 4,8 grama nek. No może mnie zaskoczą, no nie narzekam. Co tu mamy jeszcze? O, mamy drugie opakowanie Boom. Ten jest czerwony, one są mniejsze. Proszę bardzo. Mniejsze, no znacząco, myślę. Ale czy gramatura jakoś bardzo się różni? Oczywiście, że nie. 4,8 grama, 4,8 grama. Dokładnie to samo. Kody produktów są inne? Tak, są inne. Więc będzie na jakiś teścik. Nie wiem, czy nagrywać się osobno, czy po prostu w jednym teście nagrać taki test tych boomów. Przesuwamy pianki, żeby dobyć kolejne artefakty. Tym razem petardy od Tary. Petardy Boom. Nie widziałem dużo testów ich na YouTubie, więc z chęcią je przetestuję. CE jest, rok wyrobu 2018, gramatura 20 gram nek na 20 petard, czyli jedna taka bombka ma 1 gram. Są bardzo ciężkie, muszą mieć masę gipsu, ale ładnie to wygląda, bibułka zielona o dziwo. No co, takie petardy, nie widziałem ich dużo na YouTubie, więc czemu by ich nie dorwać i nie nagrać. Dalej mamy, proszę bardzo, dwa opakowania diabełków od Klaska. Coś i wielkie coś. Tak, <laughs> tu mamy, poczekajcie, szukam jakichś informacji na drugim opakowaniu. A, się sypie trociny jak zwykle z tego. Patrzcie, tu taka potężna gramatura, a w tych dużych taka. Jest różnica. Odkładamy. Dalej mamy, fajnie jakby chciało wyjść. I jest. Petardy El Diabolo. Premium quality niby. Są to petardy od czego? Kod produktu mi dajcie, to wam powiem. Wygląda to trochę na triplexowe, jakby ten tył. Huh. Nie, super power, super power. Dobra. Otworzę je, bo jestem ciekawy. Opakowanie jest bardzo ciężkie, bo same petardy wyglądają w taki oto sposób. Są po prostu gipsem z lądem, proszę bardzo. Choć tu nawet nie gips, tylko glinka. Bo mięciutka, no ja to paznokciem mogę wydrapać. No cóż, takie petardy. Nie wróżę im świetnej oceny, ale kto wie, może mnie zaskoczą. Co tu mamy jeszcze?
Mamy petardy China Baller D, 4 sztuki, kategoria F2. To jest producent, jaki tam? Nie ma żadnej informacji. SP podejrzewam, tak, Super Power. 4 duże petardy. Te ponownie z papieru toaletowego są mięciutkie, ale no co, przetestujemy, czemu by nie. Tu mamy chyba już wypełniacz sam. I dostałem petardy Screaming Demon od Salon Roger Fireworks, 10 sztuk. Bardzo dobre petardy, nagrywałem już z nich shortsa. Tutaj może wam się wyświetli. Bardzo dobre petardy, ale z tego co widziałem rozpiskę miały być inne. Ale no nie będę narzekał. Świetne petardy, tym bardziej szybko je przetestuję, bo myślę, że warto i może zachęcę Was do zakupu tych nowości, bo są bardzo, bardzo dobre i walą. No myślę, że Screaming Demony porównywalnie do Screamów 3S-ek. Proszę bardzo. Screamy mam jeszcze jakieś, więc w teście sobie je porównamy. Wyjmę cały wypełniacz. Czy na pewno nic nam nie uciekło? Nie. Trochę żałuję, że tam tych petard nie było. Ale no co zrobię? Zamiast tego mam inne, na pewno mocniejsze petardy. Choć tamte po prostu chciałem przetestować, bo nie widziałem wiele testów na YouTubie. To co? Nie będę Was już na siłę trzymał. Mam nadzieję, że unboxing się spodobał. Jeśli tak, zapraszam do subskrypcji kanału i zapraszam do oceny materiału i komentowania moich zakupów. Więc co? Trzymajcie się i widzimy się w kolejnych materiałach.